Rok tysiąc dwudziesty piąty. Polska otrzymuje koronę. Bolesław Chrobry zostaje pierwszym królem. A historia zapisuje ten moment jako narodziny Królestwa Polskiego. Ale co naprawdę wydarzyło się w tym roku? Czy zwykli ludzie wiedzieli, że mają króla? Czy coś się dla nich zmieniło? I czy Polska rzeczywiście wtedy się narodziła? Czy może żyła już wcześniej, tylko nikt nie nazwał jej po imieniu? Tysiąc lat później wracamy do tego momentu, ale nie po to, by celebrować datę. Chcemy zobaczyć, jak wyglądał świat u progu koronacji. Jak żyli ludzie, w co wierzyli, czego się bali, komu byli posłuszni. I co to właściwie znaczyło, być poddanym pierwszego polskiego króla. Zajrzyjmy do Polski roku tysiąc dwudziestego piątego. Nie przez okno pałacu, ale przez drzwi chłopskiej chaty. W tysiąc dwudziestym piątym roku Polska nie przypominała tego, co dziś nazywamy państwem. Nie miała jasno wytyczonych granic, nie miała jednej administracji, ale miała władzę, miała ośrodki siły i miała ideę, która dojrzewała przez dziesięciolecia. Od czasów Mieszka Pierwszego ziemie Polan, Wiślan, Mazowszan, Pomorzan i Ślężan zostały podporządkowane dynastii Piastów. Główne grody Gniezno, Poznań, Kraków, Wrocław pełniły funkcję nie tylko militarną, ale także administracyjną i symboliczną. Państwo było zorganizowane wokół systemu grodów. To właśnie tam stacjonowały drużyny wojów, tam zbierano daniny i wydawano rozkazy. Gniezno, siedziba arcybiskupa, Poznań, centrum militarne, Kraków, brama na południe. Władza była silna, ale skoncentrowana. Poza grodami rozciągały się setki osad, wsi i samotnych zagród. W nich żyło ponad dziewięćdziesiąt procent ludności. Dla nich Polska była odległym pojęciem. Znali tylko swoją ziemię, starszyznę, może urzędnika książęcego. Koronacja Bolesława była zwieńczeniem procesu, który rozpoczął się kilkadziesiąt lat wcześniej. Scentralizowania władzy, budowy armii, chrystianizacji elit. Ale u podstaw była siła, przymus i konsekwentna polityka dynastyczna. Władza Piastów nie była tworem naturalnym, została wywalczona mieczem, daniną i ogniem. A tysiąc dwudziesty piąty rok był tylko pieczęcią, symboliczną, ale nie magiczną. Wielka polityka, korony i traktaty to świat elit. Ale Polska roku tysiąc dwudziestego piątego nie składała się z książąt i duchownych. Ponad dziewięćdziesiąt procent ludności to chłopi. Ludzie, których imion nie zapisała żadna kronika.
Na szczycie książę i jego drużyna. Drużynnicy to elita militarna, zawodowi wojowie, żyjący z łupów, danin i ziemi nadawanej przez władcę. Poniżej wolni chłopi zwani kmieciami. To oni uprawiali pola, hodowali bydło, zbierali miód i przekazywali daniny. Ziemia, którą użytkowali, formalnie należała do księcia. W zamian za jej użytkowanie musieli pracować, budować grody, mosty, dostarczać jedzenie, futra, zboże. Byli też ludzie służebni, rzemieślnicy wyspecjalizowani w konkretnych pracach. Garncarze, cieśle, bartnicy. Często mieszkali w specjalnych osadach służebnych wokół głównych grodów. Najniżej niewolni. Zazwyczaj jeńcy wojenni. Mieli obowiązki, ale nie mieli praw. Byli własnością swoich panów, mogli być przekazywani, oddawani, wymieniani. Przeciętny mieszkaniec Polski nie znał pojęcia państwa. Znał ród, wieś, starszyznę i święte dęby. Mieszkał w chacie z drewna i gliny. Jedna izba, wspólne ognisko, zwierzęta tuż obok. Latem praca w polu, zimą tkanie, łowienie, opowieści przy ogniu. To był świat bez pisma. Wiedzę przekazywano ustnie. Pieśni, przysłowia, bajania to była edukacja. Kobiety zajmowały się domem, uprawą, ziołolecznictwem. Mężczyźni polowali, bronili osady, budowali. Dzieci słuchały i uczyły się poprzez obserwacje. Każdy wolny chłop miał wobec władcy obowiązki. Musiał oddać część zbiorów, zboża, miód, bydło. Musiał stawić się do pracy, przy budowie grodu, palisady, mostu. System danin nie był nowy, wywodził się z organizacji plemiennej. Ale Piastowie go scentralizowali, uczynili z niego narzędzie władzy. Większość ludzi identyfikowała się nie jako Polacy, ale jako członkowie rodu, mieszkańcy konkretnej ziemi, Mazowszanin, Wiślanin, Pomorzanin. Tożsamość była lokalna. Silniejsza od niej była tylko religia, o której za chwilę. W podręcznikach przeczytasz. Polska przyjęła chrzest w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Ale przyjęcie chrztu nie oznaczało nagłej zmiany wiary, a już na pewno nie dla większości ludzi. Mieszko pierwszy przyjął chrzest z Czech. Była to decyzja polityczna, mająca zapewnić miejsce wśród chrześcijańskich władców Europy. Ale to, co przyjęła elita, niekoniecznie przyjęło się na wsiach. Nie było struktur kościoła, nie było kapłanów, nie było języka zrozumiałego dla ludu. Wielu z tych, którzy zostali ochrzczeni, nie wiedziało nawet, czym jest chrzest.
W ich życiu nadal obecne były rytuały pogańskie, duchy przodków, ofiary dla domowych bóstw. Wierzono w Welesa, pana zaświatów, Peruna, boga burzy i Mokosz, opiekunkę płodności. W każdej chacie trzymano zioła, w kącie domostwa miejsce dla duchów przodków. Lasy były święte, dęby, źródła, góry, to tam składano ofiary. Ludzie bali się złych mocy, ale też wierzyli w magię ochronną, zaklęcia, amulety, szeptane modlitwy. Ważne były rytuały przejścia, narodziny, pierwsze postrzyżyny, ślub i pogrzeb. Każdy z tych momentów miał swój pogański rytuał, który często przetrwał nawet po oficjalnym ochrzczeniu kraju. W wielu miejscach obok siebie stały krzyże i święte dęby. Ludzie chodzili do nowej kaplicy, ale potem wracali do świętego gaju. Elity wprowadzały chrześcijańskie normy i święta, ale przez wieki współistniały one z dawnymi, jak Jare, Kupała czy Dziady. Taka była duchowość Polski roku tysiąc dwudziestego piątego, nie jednolita, ale podwójna. Z jednej strony krzyż, z drugiej ogień i ziemia. I może właśnie ta dwoistość była fundamentem naszej kultury. Bo religia nie zawsze zmienia się nagle. Czasem trwa w ukryciu, w pamięci, w obrzędach. W tysiąc dwudziestym piątym roku w Gnieźnie odbyła się pierwsza koronacja w historii Polski. Bolesław Chrobry, najstarszy syn Mieszka Pierwszego, przyjął koronę z rąk przedstawiciela Kościoła. Polska stała się oficjalnie królestwem. Dla Bolesława koronacja była nie tylko uhonorowaniem jego władzy. To była deklaracja. Polska nie podlega już nikomu, ani cesarzowi niemieckiemu, ani czeskiemu metropolicie. To był symbol suwerenności i ambicji. Władcy chrześcijańskiej Europy przyjmowali koronę nie tylko jako znak boskiego prawa do rządzenia, ale też jako potwierdzenie miejsca w strukturze zachodniego świata. Chrobry zbudował arcybiskupstwo w Gnieźnie, zorganizował administrację kościelną, utrzymał niezależność. Mógł więc, jako pierwszy z Piastów, założyć koronę królewską. Nie zachował się dokładny opis ceremonii. Wiemy jednak, że wzorowano się na rytuałach cesarskich i papieskich. Była msza święta, namaszczenie, ślubowanie. Najprawdopodobniej uczestniczyli dostojnicy kościelni i świeccy, drużyna, najbliższa rodzina władcy. Nie wiemy, czy korona była złota, ale wiemy, że od tej chwili tytuł Rex, król, przylgnął do polskiego władcy. Dla możnych wzrost prestiżu, dla duchowieństwa potwierdzenie dominacji Kościoła. Ale dla większości mieszkańców koronacja była odległym echem. Nie było mediów, nie było ogłoszeń. W wielu wsiach nie wiedzieli nawet, że coś się wydarzyło. A ci, którzy wiedzieli, niekoniecznie rozumieli znaczenie tej zmiany.
Nowy tytuł władcy nie zmieniał ich codzienności. Zmieniało ją jedynie to, czy trzeba było oddać więcej daniny, czy powołano kogoś do służby, czy kazano burzyć święty gaj. Dziś wiemy, że koronacja Bolesława nie stworzyła narodu, nie stworzyła wspólnoty, jeszcze nie. Ale stworzyła symbol. Symbole są ważne, bo budują wyobrażenie, do którego późniejsze pokolenia będą się odwoływać. To właśnie z tej chwili, z tego gestu, tego dnia narodziła się opowieść o polskim królestwie. Dziś obchodzimy tysiąclecie koronacji, wielki jubileusz, rocznica narodzin Królestwa Polskiego. Ale czy Polska naprawdę wtedy się narodziła? Czy to wtedy zaczęliśmy istnieć jako wspólnota? Czy to moment, w którym lud stał się narodem? Koronacja Chrobrego była kulminacją procesu. Nie początkiem, a raczej momentem, który nazwaliśmy początkiem, bo dobrze wygląda w podręczniku. Przed koronacją była ziemia, ród, praca i wiara. Była wspólnota, nie państwowa, ale społeczna, duchowa. Tysiąc lat królestwa to nie tylko historia władców. To historia ludzi bez nazwisk. Tych, którzy nie zostali zapisani, ale to właśnie oni je tworzyli. Ich życie, wiara i kultura nie zawsze zgadzały się z planem władzy. Ale to dzięki nim Polska przetrwała, jako doświadczenie, nie tylko struktura polityczna. Dziękujemy za wspólną podróż do roku tysiąc dwudziestego piątego. Jeśli chcesz więcej historii opowiedzianych z tej perspektywy, zasubskrybuj.